Co oni, mamusiu, wołają?
Cieszą się, kochanie.
Ale z czego?
Nie wiem, dziecino, jak ci to wytłumaczyć. Czy wiesz, co to jest zgoda?
Tak, mamusiu, wiem. Kiedy na przykład nie kłócimy się podczas zabawy.
Dzisiaj jest właśnie takie święto zgody. Dzisiaj wszyscy się zgodzili. Król z biednymi, bogaci z biedniejszymi i tak dalej. Cały kraj się pogodził i myśli, jak rządzić, aby z tej zgody wynikło dużo pożytku dla wszystkich.
Mamusiu, a co teraz będzie robił król?
Będzie składał przysięgę.
Jaką przysięgę? Co to jest przysięga?
To taka obietnica, którą trzeba dotrzymać.
A co król będzie obiecywał?
Że będzie służył narodowi i sprawiedliwie rządził.
A czy ja mógłbym przysiąc?
Co chcesz przysiąc?
Że będę wszystkich lubił, nie będę się kłócił i nie będę robił krzywdy słabszym.
Dobrze, ale pamiętaj, że musisz dotrzymać obietnicy.